Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zabrać Was do czwartego rozdziału Księgi Objawienia, do pierwszych trzech wersetów, w których czytamy tak. Następnie patrzę w niebo, w niebie otwarte drzwi, a głos, który usłyszałem na początku, przypominający dźwięk skierowanej do mnie trąby, zachęcił: wstąp tutaj, pokażę Ci to, co musi się stać potem. I natychmiast zawładnął mną duch, zobaczyłem w niebie tron i siedział na nim ktoś, kto z wyglądu przypominał kamień jaspinu lub krawnika. Wokół tronu rozciągała się tęcza. Podobna była do szmaragdu. Widzimy tutaj Jana przejętego do głębi poczuciem Bożej obecności. To, co charakteryzuje w tym fragmencie też Jana, to to, że nie próbuje opisać Boga bezpośrednio, Jego chwały. Jest świadomy, że ona jest zbyt wielka i słowa nie są w stanie tego opisać. Jan, przejęty do głębi poczuciem Bożej obecności, poddaje się pod Bożą obecność i czytamy w drugim wersecie: zawładnął mną duch, zobaczyłem w niebie tron. Bardzo często nie pozwalamy na to, żeby zawładnął nami Duch Boży. Bardzo często próbujemy sobie po ludzku opisać Boga, próbujemy sobie wytłumaczyć, próbujemy sobie po ludzku też zrozumieć istotę Boga, ale dzisiejszy fragment zachęca mnie do tego, żebyśmy właśnie poddali się pod prowadzenie Ducha, żebyśmy nie próbowali po ludzku opisywać Boga siedzącego na tronie, ale tak jak Jan, przejęci do głębi poczuciem Jego obecności, pozwolili prowadzić mu się każdego dnia. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.